Po co mu były te szczury?
Przeklęte szkodniki, lepiej byłoby to łopatą rozgnieść na miazgę albo wytruć, a nie.
Widziałeś, co potem z nimi robił?
Keira, co ty tu robisz?
A, Geralt, <laughs> ale mnie wystraszyłeś.
Ale nie! Czarownik mówi, przynieś mi szczurów i no zdrowe mają być, nie kotu z gardła wyłuskane.
To ten kaganek, który zebrałaś z kryjówki elfa? O co chodzi z tymi szczurami?
Nic ważnego, potem ci wyjaśnię. A teraz powiedz, co ci do mnie sprowadza?
Po co ci ten kaganek?
No przecież widziałeś. Umożliwia komunikowanie się z zagubionymi duszami.
Nie wiedziałem, że interesuje cię ten rodzaj magii.
Nie ma w tym nic złego.
Hmm, a dlaczego elf obiecał ci kaganek?
To była wymiana. Potrzebował silnej magii, a wyczuł, że nie jestem zwykłą zaklinaczką kurzajek. Przyrządziłam mu miksturę opóźniającą degenerację tkanki nerwowej. Ten lek może na przykład powstrzymywać utratę pamięci.
Komu chciał to zaaplikować?
Nie powiedział.
Pewnie zostało ci sporo rupieci po czarownicy, która wcześniej mieszkała w tej chatce.
<laughs> Owszem, chciałbyś rzucić na nie okiem?
Tak, chętnie. Masz jakieś wieści o czarodziejkach z loży?
Nie. W tych czasach bezpiecznie nie wiedzieć zbyt wiele o sobie nawzajem.
Nawet nie próbowałaś się z nimi skontaktować?
Ach, kilka razy miałam ochotę, ale przecież nie mam pewności, kto się odezwie, ani kto będzie słuchał.
O co chciałaś mnie prosić?
Chodzi o przeklętą wyspę na jeziorze Morzycko. Musiałeś o niej słyszeć. Wieśniacy ciągle gadają o upiorach, które ją nawiedzają. Podobno nikt stamtąd żywy nie wraca.
Co to za klątwa?
Właśnie nie wiem. Muszę ją zdjąć, a nie udało mi się nawet dotrzeć do jej źródła.
Ale chyba czegoś się dowiedziałaś.
Wiem, że klątwa łączy się jakoś z wieżą, w której po najeździe Nilfgaardu zamieszkał Wszerat, możnowładca tych ziem. We wsi mówią, że zdesperowani chłopi popłynęli na Kłomnicę prosić o jedzenie i doszło tam do jakiejś rzezi. Pomożesz mi zdjąć tę klątwę? Wiem, że jesteś w tym dobry.
Czemu ci na tym aż tak zależy?
Nie mnie zależy, tylko wieśniakom. Wyspę odczarujcie, pani! Wyście taka wielka czarownica! Nie dają mi spokoju.
No i? Miałem wrażenie, że niespecjalnie liczysz się z miejscowymi. Taka wielka czarownica.
Jeśli nie zdejmę klątwy z wyspy, mogą uznać, że nie aż taka wielka, żeby ryzykować i kryć ją przed łowcami czarownic.
Czyli chodzi o to, co chłopi o tobie myślą? Obchodzi cię to?
Chodzi o to, że... Słuchaj, nie po to zaszyłam się na tym odludziu, żeby dać się głupio złapać przez jakiegoś chama z żałobą za paznokciami.
Możnowładca kazał wymordować chłopów, którzy przypłynęli na wyspę?
We wsi mówią, że ich otruł.
Sympatyczny jegomość.
Hmm, nie znałam go, ale z tego, co mówił czarodziej z wyspy, nie wynikało, że Wszerat był aż takim okrutnikiem.
Mieszkał tam jakiś czarodziej? Znałeś go? Co się z nim stało?
Tak, byliśmy przyjaciółmi. On też zginął podczas tej masakry. Prawie nikt nie ocalał. Dziwne, że ci, którym udało się uciec z wyspy, pomarli później w mękach. Ale to nie wyglądało na działanie trucizny.
Pomogę ci.
Wiedziałam, że ta sprawa cię zainteresuje. Oczywiście będziesz musiał popłynąć na Kłomnicę.
Od czego mam zacząć?
Trzeba nawiązać kontakt z duchami, które błąkają się po wyspie. Mogą wiedzieć coś, co pomoże nam dotrzeć do źródła klątwy.
Myślisz, że okażą się aż tak rozmowne?
Tak, jeśli weźmiesz ze sobą mój magiczny kaganek. Będziesz mógł go potem zatrzymać. Przekonasz się, że jest bardzo użyteczny.
Dlaczego nie możesz popłynąć ze mną?
Raz próbowałam wybrać się na Kłomnicę, ale magiczne oddziaływanie klątwy było zbyt silne. Myślałam, że rozsadzi mi głowę.
I dlatego wysyłasz tam mnie.
Tobie po prostu zadrga medalion, a mnie poszła krew z nosa. W Aretuzie szkolono mnie do wyczuwania najsubtelniejszych przejawów magii, a to było jak uderzenie cepem.
Przestań. Przede mną nie musisz się tłumaczyć.
Możesz użyć mojej łódki. Zacumowałam ją przy brzegu koło wioski i pewnie dalej tam jest. Ach, o ile nie zgniło jak wszystko tutaj.
Jak działa ten kaganek? Potrzeba jakichś szczególnych magicznych zdolności, żeby go użyć?
Nie, wystarczy postawić kaganek w miejscu, gdzie leżą kości i słuchać szepty. Tylko hm, nie zawsze jest to przyjemne doświadczenie.
Wyobrażam sobie. Opowiem ci potem wszystko, pomijając drastyczne szczegóły.
<laughs> Nie będziesz musiał mi nic opowiadać. Dam ci ksenoglos, dzięki któremu będziemy mogli się kontaktować na odległość. Opowiesz mi, co widzisz, a ja będę mogła cię poinstruować, co robić dalej i czego szukać.
Nigdy nie słyszałem o ksenoglozach.
Działają tak samo jak megaskop, ale są o wiele bardziej poręczne. Myśl o tym po prostu jak o magicznym gadającym pudełku.
Trudno jest je skonstruować?
Bardzo trudno. Dlatego są takie rzadkie. Ja na pewno nie umiałabym czegoś takiego zrobić.
Czyli nie ma szans, żeby ksenoglozy upowszechniły się wśród czarodziejów.
Najmniejszych.
Skąd masz ten ksenoglos?
Znalazłam go w kopalni razem z kagankiem. Najpierw myślałam, że to jakaś część kaganka i dopiero później zorientowałam się, co mi wpadło w ręce.
Czyli należał do tego elfiego czarodzieja.
Tak, nawet nie wiedziałam, że elfy też ich używają.
Czy jest coś jeszcze, o czym powinienem wiedzieć, zanim się tam wybiorę?
Nie, to wszystko. Idź już, bo jestem ciekawa, co odkryjesz na kłomnicy. Tylko koniecznie wróć do mnie potem. I Geralt?
Mhm.
Dziękuję. Geralt, słyszysz mnie? Jak ci idzie?
Dopływam do brzegu.
To świetnie, odezwę się niedługo.
Czekaj, czy ja mogę cię wywołać przez ksenoglos, czy to działa tylko w jedną stronę?
Tylko w jedno. Będziesz musiał zdać się na moją kobiecą intuicję.
Na co?
Kobiecą intuicję!
Świetnie.
Geralt, jesteś już na wyspie? Ksenoglos działa? Halo, słyszysz mnie?
Co? Nie rozumiem. No tak, już się liczy. Wytrzymają zaklęcia.
Co? Są jakieś zakłócenia. Musisz być bardzo ostrożny.
Ciekawe, co ich zabiło. To nie wygląda na robotę trupojadów. No chodź. Te zwłoki są dość świeże. Musieli tu przybyć na długo po śmierci dziedzica. Spróbuję użyć kaganka od Keiry.
Zwiedzieli się, nie wpuszczą Grahama. Cicho, głupi. Jak będziesz tak głośno dziobem kłapać, to się sam dziedzic zorientuje. A gdzie tam? On sobie siedzi na puchowych kołdrach, mięsem się obżera i ani mu do głowy przyjdzie, że zaraz pasy z niego będą trzeć. Droga wolna, ludziska! Na nich!
Ciekawe, co przyciągnęło tu tych ludzi. Głód czy chciwość? Nie wygląda na to, żeby ci chłopi zamierzali grzecznie prosić o cokolwiek. Roi się tu od szczurów, żywych jest prawie tyle samo, co martwych. Myślę, że z głodu jedzą...
A, Geralt, przestań! Nie musisz mi o tym tak dokładnie opowiadać.
Gdzie szlachcic? A tu leży sobie cichutko z łbem rozwalonym jak przegniła dynia. We własnej krwi i gównie się tapla. Zupełnie jak chłopa, niewielkie panisko.
Za szybko go zabili, za lekko miał śmierć.
To jeszcze nie koniec. Są jeszcze jego synowie. Jest córka. Idziemy na szczyt wieży.
Ślady krwi. Tu musiało zginąć wielu ludzi.
Czego to bogaci nie wymyślą? Patrz, szczury w klatkach trzymają jak króliki.
Może by je wypuścić, bo jak tu zostaną, to z głodu zdechną.
A nie lepiej podpalić, żeby się wytraciły szczurzyska zawszone. Jeszcze przepłyną do wioski i szkody narobią.
Jak ci szczury przepłyną?
Oj, nie bój się, szczury to cwańsze są od ciebie.
E, one jakieś niemrawe, parchate czy co? Uch, jak cuchną.
Nie zaczynaj znowu, Anabel. Zajmij ty się lepiej wyszywaniem, a nie susz mi głowy o durnych chłopów. Zawrócił ci w głowie ten prostak i teraz ci się zdaje, że oni wszyscy tacy dworni jak Graham.
Panie! Chłopi wdarli się do wieży!
Tyle złota! Umarlakom już się przecie nie przyda. Aż dziw, że to wszystko jeszcze tu leży. Tyle czasu po śmierci pana. Kto tu? Odezwij się. Jest tu kto? Kim jesteś?
Gdzie jesteś? Dotarłeś już do laboratorium na szczycie wieży?
Jestem na ostatnim piętrze, ale tu nie ma laboratorium.
W takim razie nie dotarłeś jeszcze na samą górę. Poszukaj jakiegoś przejścia.
Hmm, ktoś tu chyba coś ciągnął po podłodze. Albo raczej przesuwał od jednej ściany do drugiej.
Mm, wygląda na laboratorium i to nieźle wyposażone. Eksperymenty na ludziach. Za czasów kapituły nie uszłoby mu to płazem.